Siemaneczko kochani. Z racji tego, że dostaję wiele zapytań, co zrobiłem, żeby w klatce nie było zacieków, albo inaczej, co zrobiłem, żeby mocz i kał nie spadały z górnej klatki na dół. A mianowicie mogę zacząć od tego, że bardzo mało, albo nic tak naprawdę. Ale w tym odcinku postaram się właśnie opowiedzieć za i przeciw różnym typom sposobów radzenia sobie z tym. A mianowicie powiem tak. Półtora roku temu zacząłem budować tą klatkę i ją zbudowałem w końcu. I wtedy nasunęło się mi pytanie, co zrobić, żeby nie było zacieków? Bo kiedyś miałem tylko tą starą klatkę. I już wam pokazuję, jak wygląda ta klatka tak naprawdę teraz. Tutaj są straszne zacieki, tak naprawdę. Ale no, na razie zostawiam tak jak jest. No i na początku miałem zrobić szufladki wysuwane, tak jak jest u niektórych hodowców w gołębnikach albo też u królików. A mianowicie tutaj gdzieś do takiej wysokości szufladka wysuwana na rączce i <clears throat> u góry kratka. Tylko no, po pierwsze, drogo by to wyszło, bo kratka na całą klatkę, znaczy na całą podłogę tutaj w całej klatce dużo by wyszło. A po drugie, no, postawiłem na naturalność u królików. I ja zawsze stawiam na naturalność. Staram się zrobić jak najbardziej środowisko naturalne dla zwierząt, tym bardziej dzikich, tak jak króliki na przykład. W przyszłości były dzikie, ale no nie mogę zrobić wybiegu, bo to jest wbrew moim zasadom, bo ja trawy nie podaję. Jedynie jakieś brzozy, ziółka i ten. A drugą sytuacją do tego byłoby to, że no królikom, w zależności od oczek tych kratek, łapki po prostu by się tak naprawdę męczyły od tego siedzenia na tym i padałyby, więc łatwo by było pokaleczyć. Mówię to ze swojej strony, jak u mnie to wygląda, bo może inni hodowcy mają inne zdanie, więc tak jak teraz to tak się wypowiadam. I oczywiście dużo łatwiej, szybciej by się sprzątało. Wyciągam tylko klapkę, wysypuję, zgrabuję i posprzątane, ale po pierwsze no słomy też bym nie zużywał, no ale zdecydowałem, że lepiej będzie dla królików, jak zrobię z czystych desek, a mianowicie tutaj gdzieś mniej więcej 5 cm Te deski mają grubości. Tutaj jest akurat na równi z tym jest deska i grubość jest mniej więcej gdzieś dotąd są te deski. Dlatego jak spada kał czy mocz, no to najpierw wsiąknie w deski i dopiero później spadnie. Inną opcją była też kuweta. Myślałem nad kuwetą, no ale po pierwsze, no jest plastikowa, musiałem zrobić pod wymiar klatkę, bo kuweta nie ma takiej wielkości kuwet jak mam klatki. Klatka musiałaby być, oj, agresywna, dotąd gdzieś mniej więcej, więc prawie o połowę mniejsza, albo 1/3. No i po drugie, no też jest z plastiku i króliki by gryzły. A po trzecie, no to za jedną taką kuwetę bym musiał ze 130-150 zł wydać. Prawdopodobnie, no to policzcie sobie, tutaj jest 9 klatek, no to ponad 1200-1300 pieniędzy musiałbym wydać złotych. Więc wydatek by był też ogromny z tego. Więc też zrezygnowałem z tego. Mam paru hodowców, kolegów, którzy mają kuwety, są zadowoleni, ale ja też zrezygnowałem z tej opcji. Na początku też eksperymentując, z racji tego, że klatki miałem nową, no to eksperymentując zrobiłem tak, że na spód dałem karton. Oczywiście, zobaczyć jak to się sprawdzi. Chwilę potrzymało, ale karton też zaczął nasiąkać i to też się nie opłaca. Oczywiście uczę się na błędach, więc dlatego niektóre opcje są głupie, ale myślę, że też mnie dużo nauczyły. Na przykład w tej klatce, na początku, jeszcze zanim tą klatkę zbudowałem, postawiłem na to, żeby wypróbować coś w tej klatce. A mianowicie zrobiłem podłogę z papy. Z papy przykleiłem, po prostu przykleiłem, no przywierciłem dziury i papę na podłogę. Oczywiście podziałało, działało na miesiąc tak naprawdę, bo po miesiącu czasu króliki nawet nie ugryzły, nie pogryzły tej klatki, tej papy, ale w pewnym momencie po prostu swoimi pazurami zaczęły odczepiać, zaczęły gryźć. No i to się nie opłacało. Oczywiście fajnie się sprzątało. I już miałem kupioną nawet rolkę papy, bo się mi sprawdziło przez miesiąc, ale zdecydowałem, że też nie będę. Bo później jak się już zaczęło, nawet nie było, nie gniło, ale już zaczęło się mieszać z moczem, no to też tak myślę, że to jest zła opcja. Jak widać tutaj ta klatka też była wapnem porobiona, tak naprawdę na pasożyty zewnętrzne, ale jak już zobaczyłem, że odchodzą niektóre, no to się nie opłaca. Nie opłaca się po prostu też wapnować klatek. Bo to było akurat na pasożyty i też myślałem, że nie będzie wtedy tych zacieków widać, ale było jeszcze bardziej. Więc praktycznie wszystko Zobaczyłem wszystkie opcje. Jedyną taką najbardziej rozsądną opcją dla mnie jest po prostu zrobić klatkę. Taką, że po prostu spód idzie do tyłu, czyli idzie pod skosem tak naprawdę. Tak jak na przykład jest dach, tylko tu jest na pewno stromiej, więc nie o to mi chodzi, ale pod skosem. I zastanawiałem się nad tym, ale musiałbym, z racji tego, że ta klatka, komora jest duża, musiałbym pod skosem zrobić dość ostro w tamtą stronę, żeby ten mocz spływał. I przez to zrezygnowałem, no bo królikom by może było gorzej. Ale na ten moment mam już sklejkę, tam widać zakupioną. Dwie płyty OSB i prawdopodobnie zrobię to samo, czyli sklejkę tutaj zrobię takiej samej wielkości jak tutaj jest podłoga górna i sklejkę przyczepię gdzieś mniej więcej do tej wysokości i zrobię tam mniej więcej do tamtej dziurki, nie? Tak jakoś mniej więcej. Tam jeszcze zrobię taki większą dziurę, większą szparę, żeby ten kał spływał tam. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak naprawdę. I zrobię po prostu, no jest podłoga główna i pod tym będzie mniejsza z płyty OSB i w dół. I prawdopodobnie na płytę OSB właśnie dam jeszcze jakiś silikon, żeby to szybciej spływało po prostu. No i nie wsiąkało mi w płytę OSB. I tak prawdopodobnie zrobię. Ale na ten moment jestem zadowolony z tego, jak się ta klatka sprawuje, bo dopiero mniej więcej po roku czasu jakieś zacieki było widać. I tak naprawdę no widać, tutaj jest akurat mniejsza wielkość, no bo tu naprzód, a na podłogę kładłem większą grubość. No i tak to wygląda, takie deseczki były zrobione. Jeszcze powiem wam, żeby zapobiec zaciekom, robię tak, że jak sprzątam klatki, tutaj tego nie będzie widać, bo mi się skończył akurat, daję na spód neosan i po prostu pół godziny odczekuję i dopiero króliki wsadzam i słomę, dużo słomy, jak widać tu jest warstwa słomy, tu jest dużo, no ciężko mi jest na całą klatkę tak rozrzucić, ale tu na przykład dzisiaj sprzątałem, no to niektóre klatki mają bardzo dużo słomy, chyba ta, no jest tu warstwa słomy, tak naprawdę duża, jak widać, to jest warstwa słomy. Teraz tu dzisiaj był mocny grad, to trochę zacieków, znaczy zacieków, zacinało, trochę zmoczyło z tej strony, ale to nic. I bardzo dużo słomy daje. Ale powiem wam tak, że dużo daje neosan albo sandezja, jak się sypie przy sprzątaniu, bo wtedy wsiąka wilgoć, <clears throat> a oprócz wilgoci, no to jest ten przyjemny zapach, przyjemniejszy. Ja stosuję sam neosan I zobaczymy, jak to będzie dalej się potoczy. A tak naprawdę daję grubą warstwę słomy. Najpierw neosan, grubą warstwę słomy i to wystarcza. Tak naprawdę. No i oczywiście ja tak nie sprzątam dość często, bo chcę, żeby się też króliki zahartowały, więc sprzątam co miesiąc. Tylko po to co miesiąc, żeby nie było takiej warstwy gówna, tak naprawdę, <clears throat> takiej wielkiej warstwy, żeby się po prostu nie robiły większe zacieki. Tylko sprzątam na bieżąco. Jak już widzę, że jest słoma przemielona, bo króliki też słomę podgryzają, raczej nie jedzą, nie ten, <clears throat> bo widzę, że ona jest tylko przemielona, żeby ścierały też ząbki. No to wtedy jest słoma przemielona, no to wtedy sprzątam. Jak widzę, że już jest... Tutaj już nie mam klatki takiej, bo wszystkie są posprzątane, żebym wam pokazać, jak to wygląda, no ale tak jest. Tak naprawdę, więc jak widzicie, ja na ten moment nic nie stosuję, pewnie będę miał tutaj pod skosem drugą podłogę i zobaczymy, jak to będzie się sprawować, ale tak naprawdę jakoś 2,5 do 5 cm mam deseczkę, deski oczywiście, mam grubsze troszkę szpary, żeby ten kał, znaczy ten mocz się nie zatrzymywał gdzieś w deskach, nie wsiąkał. Tutaj może będzie widać, zobaczymy. Tu nie jest akurat, to nie jest to. Tu mi się akurat neosan skończył. Tu miałem gdzieś takie większe szpary. Tak jak tu na przykład z tyłu. No to mniej więcej trochę bliżej chciałem zrobić, żeby tak nie kapało na króliki, tylko tak spływało swobodnie. Tu nie mam akurat, nie pokażę, nie mam przykładu dobrego. No ale nic. No i najwięcej, no to oczywiście jak najwięcej słomy w klatce. I to wystarcza. Neosan po pierwsze. Ta deseczka grubsza, deseczki, samiczka ładnie karmi. Druga rzecz, neosan. I trzecia, gruba warstwa słomy, tak naprawdę. No i jeszcze sprzątanie co miesiąc, co półtora miesiąca góra, zależy jakiej wielkości jest komora. Więc myślę, że w tym odcinku to na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że się udało mi wyjaśnić wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ciao!